Dziś w Studiu Lotto gościmy wspaniałych sportowców z ekipy Lotto Team. Mają na swoim koncie wiele sukcesów na międzynarodowych rajdach. Dopiero co wrócili z rosyjskiego rajdu Silk Way. O tym opowiedzą nam za chwilę przed Państwem kierowcy wielkiej ciężarówki Jarosław Kazberuk i jego zdolny uczeń, mistrz Jarosław Kazberuk, powinnam dodać, i jego zdolny uczeń Robin Szustkowski. Witajcie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No właśnie, po pierwsze wielkie gratulacje, bo ukończenie rajdu Silk Way to już jest bardzo duży wyczyn, a do tego wy zajęliście 11. miejsce.
Tak, udało się dojechać na 11.
Świetne 11.
Mieliśmy sporo przygód, jedną poważną awarię techniczną. Gdyby nie to, prawdopodobnie byłoby lepiej, ale jesteśmy zadowoleni.
No właśnie, bo Silk Way to zdaje się drugi po Dakarze najtrudniejszy rajd na świecie, zgadza się?
Rosjanie w tym roku chcieli zrobić z tego rosyjski Dakar i udało się. Bardzo ciężkie odcinki w bardzo trudnych warunkach. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że ten rajd jest porównywalny.
Opowiedzcie o tych trudnościach, co się wydarzyło.
No przede wszystkim bardzo długie odcinki specjalne, nawet dłuższe niż te, które zdarzają się teraz na Dakarze. Najdłuższy odcinek 500 km. Tego dnia akurat mieliśmy awarię, spędziliśmy w samochodzie 11 godzin. Na odcinku specjalnym. To jest mnóstwo czasu i każdy odcinek był długi.
Ale co to była za awaria, co się stało?
To są mocno szczegółowe rzeczy, ale straciliśmy napęd, zablokowało się jedno koło, no i samochód po prostu przestał jechać i musieliśmy znaleźć sposób, jak to wszystko odblokować.
I wtedy jesteście tylko we dwóch, czy ktoś wam pomaga?
No mamy trzeciego mechanika, to jest świetnie wyszkolony, fabryczny mechanik Tatry, który tak naprawdę przy różnego rodzaju uszkodzeniach, przy tego rodzaju uszkodzeniach bierze się od razu za robotę. My też mu pomagamy. Akurat wyjście z sytuacji znaleźliśmy obaj. Mechanik był na tyle jakby
Dbał o ciężarówkę, bał się o ciężarówkę, że nie chciał zrobić czegoś, co by mogło jej zaszkodzić, ale wiedzieliśmy, że nie mamy wyjścia.
popsuty. Tak.
Straciliśmy wtedy już 3 godziny i nie mogliśmy sobie pozwolić na więcej, a było ryzyko, że nie dojedziemy. Właściwie Filip stanął i powiedział koniec, koniec rajdu.
No także urwaliśmy napęd i pojechaliśmy dalej na samym tylnym napędzie.
Dało się.
Udało się dotrzeć do mety.
Fantastycznie. A powiedzcie, z jakimi emocjami wiąże się udział w takim rajdzie?
Na pewno dużo adrenaliny, dużo takiego napięcia, bo to cały czas jest, to jest jazda na czas. Trzeba się stawić na starcie na czas, potem trzeba dojechać, cały czas jest czas, nawigacja, potem meta, potem odcinek dojazdowy, znów jest czas.
Mhm.
To wszystko odbywa się w stresie.
A jak dojeżdżacie do mety, to?
No wielkie szczęście. <clears throat> Za każdym razem osiągnięcie mety w tego rodzaju maratonach jest zawsze dużym osiągnięciem, a przy tego rodzaju problemach, jakie mieliśmy, myślę, że dodatkowo można powiedzieć, że to sukces podwójny.
A jak przygotowujecie się do takiego rajdu?
No, do tego typu rajdów trzeba przede wszystkim przygotować się fizycznie.
Tężyzna jest tam mile widziana.
Co to znaczy? Siłka, siłka? Pakujecie?
Siłka też. Trzeba biegać, trzeba jeździć na rowerze, trzeba mieć ogólną wydolność i kondycję, ale też trzeba przygotować się technicznie.
Aha, kondycję.
Nie mieliśmy zbyt wiele możliwości w tym roku, żeby pojeździć tym samochodem przed rajdem i tak naprawdę to był nasz pierwszy test, taki poważny test. Wsiedliśmy do samochodu i po prostu wystartowaliśmy w rajdzie. Śmieliśmy się, że jeszcze do końca nie potrafimy nawet tych biegów wbijać, bo oczywiście samochód testowy był inny. Później dostaliśmy auto do samego rajdu z trochę inną skrzynią biegów i na szybko uczyliśmy się pracy z nową skrzynią.
Mhm. A zawsze się zastanawiałam, bo spędzacie wiele godzin ze sobą na takim rajdzie. Czy jest czas na rozmowy o czymś innym niż kolejny zakręt, kolejny odcinek?
Pytanie, czy chodzi ci o odcinek specjalny, czy o dojazdowy. Odcinek specjalny to jest ten, który jedziemy na czas, czyli ścigamy się.
Mhm.
Odcinek dojazdowy to jest po prostu droga do pokonania z punktu A do punktu B, ponieważ odcinki specjalne zaczynają się w różnych miejscach. Oczywiście w czasie dojazdówek, jak takie nazywamy, rozmawiamy, śmiejemy się, jemy, czasem milczymy, rozmawiamy przez telefon, jeżeli akurat nie prowadzimy samochodu.
Mhm.
Natomiast odcinek specjalny, tam jest miejsce tylko na nawigację i na skupienie się na drodze.
No, zdarzyło ci się któregoś dnia powiedzieć, jakiś był taki zakręt mocno wyryty, gdzie były bardzo duże kolejny, dużo ziemi wykopanej i Robin zaciągnął się powietrzem i powiedział do mnie przez interkom: Jarek, zobacz, taka świeża, zdrowa ziemia, taki zapach prawdziwej, świeżej, zdrowej ziemi. Ja mówię, kurczę, ogrodnik. <laughs>
<laughs>
Faktycznie był tam czarnoziem. <laughs>
O, proszę. A wróćmy do początków waszej kariery. Dlaczego się ścigacie i dlaczego wielką ciężarówką?
Znaczy w moim przypadku to trzeba było bardzo, no, jestem mistrzem, także musiałbym się cofnąć mocno. 96 rok, duży rajd Camel Trophy. Jest taki rajd, w którym trzeba było eliminację wygrać, 20 tysięcy chętnych, dwóch jechało i pół roku selekcji. Ja tę selekcję wygrałem, pojechałem w tym rajdzie i tak naprawdę stał się trampoliną do późniejszych startów, sukcesów.
I już wtedy jeździłeś ciężarówką?
Nie, to były samochody terenowe.
Mhm.
Pierwszy start w Dakarze 2002 rok, potem 2003 pierwszy start ciężarówką. No i powrót w 2012 roku do klasy ciężarówek już wspólnie w zespole z Robinem.
No dla mnie to było trochę inaczej, bo ja nie przechodziłem selekcji. Zawsze marzyłem o jeżdżeniu, ale nigdy nie miałem takiej możliwości. I pewnego dnia tata zdecydował się pojechać i znalazł Jarka jakimś sposobem. I pojechali pierwszy rajd, drugi rajd, a potem padła propozycja, pojedźmy razem. Wsiedliśmy razem akurat, żeby razem pojechać, 3 miejsca, potrzebna jest ciężarówka.
To albo motocykl z koszem, albo ciężarówka.
No właśnie, osią programu Lotto Team jest współpraca między mistrzem a uczniem. Powiedzcie, co wam to daje? Czego ty uczysz się od Jarka, a może ty też czegoś się uczysz od swojego ucznia?
Czego uczysz się ode mnie? Opowiedz.
No i przede wszystkim no, uczę się jeździć samochodem. Jarek ma bardzo duże doświadczenie, nie tylko w rajdach takich cross country jak Dakar, ale również w offroadowych. Świetnie czyta teren i potrafi dobrze, dobrze mnie podejść, jest niezłym pedagogiem. I na każdym rajdzie dowiaduję się czegoś nowego. Jeździmy już chwilę, ale to nie jest tak, że już całą wiedzę mi przekazał i teraz wszystko zostaje w moich rękach. A przez to, że siedzi koło mnie zawsze, to nie jest tak, że gdzieś na odległość dyskutujemy, jak było, tylko on na bieżąco jest w stanie analizować to, co ja robię i dawać mi jakieś poprawki i rady.
<clears throat> Wielka satysfakcja, że mogę jeździć z Robinem. Ale sekadzimy tutaj dzisiaj. <laughs> Nie, ale to jest prawda. To jest dwa Dakary przejechaliśmy. Tak naprawdę większych awarii związanych z jazdą, czyli z techniką jazdy nie było. Robin jest świetnym uczniem, któremu chętnie przekazuję wiedzę, bo to też nie jest tak, że każdemu chciałbym oddać to, co sprzedawać swoją najlepszą część siebie.
Sprzedawać swoje rzeczy. Aha.
W tym przypadku chętnie to robię. Uczę się też od niego wielu rzeczy.
Czego na przykład?
No pokory na przykład, ponieważ są takie momenty, kiedy chciałbym gdzieś tam obstawić go porządnie za różne sprawy, ale muszę oczywiście stonować, podejść pedagogicznie do sprawy i znaleźć też sposób, żeby nie zblokował mi się, tak?
Czyli musisz... Mhm. Właśnie, musisz być też psychologiem.
Jestem, próbuję przynajmniej. <laughs>
Moi drodzy, dzisiaj nie jesteśmy na rajdzie, jesteśmy w studiu Lotto. Za mną maszyny i liczby, które spełniają marzenia. Wygracie? Zdarza wam się?
No dzisiaj zagraliśmy, ale gramy jak, ja na przykład gram jak jest kumulacja. Moja mama chyba gra dość często.
Mhm.
Z kolei w rodzinie dziadek ma taki system, że wziął wszystkich członków tego najmłodszego pokolenia i kazał wypełnić kupon lotto i gra zawsze na tych samych numerach.
No fantastycznie.
Ja gram, mam swoje liczby i one są te zdradzę, są związane właśnie z wynikami w rajdzie Dakar. Są moje pozycje, które osiągałem na mecie rajdu.
Mhm. Jakie to liczby?
Dlatego nie mogę powiedzieć. <laughs> Sprzedałbym największą tajemnicę.
<laughs> W każdym razie wiemy, że na pewno dołączy do nich jedenastka z ostatniego rajdu Silk Way, tak? Czy wtedy już będzie za dużo liczb?
Czekamy na kolejny Dakar i dołączy kolejna liczba.
Aha, no dobrze.
Miejmy nadzieję, że jedynka. <laughs>
A wyobraźcie sobie, gdybyście wygrali miliony w lotto, co byście z nimi zrobili?
Myślę, że trzeba by było je podzielić trochę na jakieś tam pule. Warto by było spełniać jakieś marzenia. Każdy z nas ma pewnie takie marzenia.
No ale jakie, zdradźcie, jakie to marzenie?
Myślę, że wszystkich marzeń nie możemy.
To znaczy co, ja bym na pewno wydał część, zawsze tak z mamą rozmawiałem, wydałbym część na cele charytatywne jakieś, oddałbym część i dokładnie, bo to trzeba też spełniać innych marzenia.
<laughs> Tutaj o tym chciałem powiedzieć. Taka część musi być.
Natomiast chyba wziąłbym taką większą paczkę znajomych, takich najbliższych i pojechalibyśmy na jakąś fajną wycieczkę na 2 tygodnie.
Jarek byłby wśród nich?
Świętowałbym to. Tak, oczywiście.
On ma mnie dosyć po takim rajdzie pewnie na tyle, że <laughs> nie znalazłbym się w tej grupie. <laughs>
Słuchajcie, przed wami jeszcze dużo wyzwań i jakie cele najbliższe?
Najbliższy cel <clears throat> to oczywiście wyjazd na piach. To jest taki trening, który jest niezbędny przed startem w największym maratonie, który nazywa się Dakar.
Mhm.
Także musimy pojechać na jeden z rajdów. Prawdopodobnie będzie to rajd Egiptu lub też, jeśli sytuacja nie pozwoli na to, rajd Maroka. Tam się wybieramy, tam musimy odrobić pracę w piaskownicy, pojeździć trochę sprzętem 9-tonowym po piachu.
No dzień dzisiejszy piach to jest moja pięta achillesowa. Mimo że cały czas obserwuję Jarka i w teorii jest to dla mnie proste, no bo mam najlepszego nauczyciela, to jednak muszę w praktyce po prostu ileś tam razy się zakopać, ileś tam razy musi się nie udać. Jak to mówią, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz.
Powiedzcie, zawiesiłam się już, bo tak pomyślałam o tej piaskownicy i o tej zabawie w wielotonowej <laughs> ciężarówce.
Czy zabieramy szpadelki? Szpadelki zabieramy.
Szpadelki nie, tak? Szpadelki zabieracie, tak?
Szpadelki zabieramy, tak.
No, takie dłuższe szpadelki.
Jak najbardziej, żeby się odkopać. Aha.
Tym razem na rajdzie Silk Way udało nam się raz zakopać.
Aha.
I powiem tylko, że chłopaki mają tyle energii, że jak wystartowali z tymi szpadlami, żeby odkopać auto, to kopali nie w tym miejscu, to trzeba, wykopali tak potężne dziury, że można było schować człowieka. <laughs> A gdzieś tam z przodu coś robiłem.
Ale nie przydało się to za bardzo.
No nie, no kazałem mi to zasypywać, żeby wyjechać. Mówię, chłopaki, energię, ale tu pod spód, pod most.
A czego życzyć wam przed startami, przed rajdami? Czego się życzy kierowcom?
Pogubienia kół, 200-kilowych kół, bo
W takim razie
I
tyle waży jedno koło.
życzę wam pogubienia tych kół.
szerokiej drogi i gumowych drzew.
O, szerokiej drogi, gumowych drzew i pogubienia kół.
To bananowce.
<laughs> I bardzo wam dziękuję za tę rozmowę i trzymam kciuki za kolejne sukcesy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dzięki wielkie. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.